Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak widać, nawet najmniejsze ulice u mnie na wsi, na przedmieściach Shenzhen, bardzo ładnie udekorowane. Zawsze mi się podobają te flagi, jak one wiszą. One są zawsze, mają te podpórki u góry, także nigdy nie wiszą tak jak takie szmaty, nie? W dół zwi-, zwisające, gdy nie ma wiatru. Także bardzo ładnie to wygląda. Zapewne w nocy będzie dzisiaj w centrum bardzo ładnie, bo na pewno jest dużo lampionów i nielampionów. Niestety nie zrobię wideo z tego, z tego przejazdu wieczornego, ponieważ jutro wylatujemy do Wietnamu. Jadę do Wietnamu, jadę na tydzień czasu, mamy wolne w tej chwili, nic się nie dzieje, nie będzie pracy, Chiny mają wolne, a ja doszedłem do wniosku, że nie będę stał w korkach i nie będę się telepał samochodem w korkach w tym momencie w Chinach, ani nie pojadę w żadne ciekawe, fajne miejsce w Chinach, no z tego powodu, że akurat wolne, gdy jest wolne w Chinach, to wszystkie te miejsca są po prostu potwornie zatłoczone. Czyli sens jako taki, żeby cokolwiek zobaczyć, jest, po prostu go nie ma. Co jeszcze z ciekawych rzeczy? Z ciekawych rzeczy mamy coś takiego, że Huawei zaczął wypuszczać nowe produkty i to tak na ostro, ale o tym to może Wam powiem, jak już przyjadę, czyli tak gdzieś za tydzień. Druga sprawa, nie wiem, czy zrobimy live'a teraz w niedzielę najbliższą, no bo prawdopodobnie nie będę w stanie z Wietnamu zrobić. Jeżeli będę w stanie, to będzie super, ale nie obiecuję. Ja w tej chwili jadę do biura. Taką mam drogę, tak jak widzieliście, to jest trasą. Natomiast normalnie, gdy sobie od czasu do czasu przemykam tym moim wariatem, Segwayem, no to mam zupełnie bliżej, żadnych objazdów, tylko na skróty dosłownie pięć minut. Zieleń, tak jak widzicie, chyba, chyba więcej nie muszę nic mówić, jak wyglądają drogi. Ale okej, wracając do tematu dzisiejszego odcinka. Marcin wysłał mi pewien link, link podklejam na dole i spróbuję Wam wytłumaczyć, spróbuję wytłumaczyć to, co było zawarte w tym, w tym filmie. Ale może, może na początek muszę Wam powiedzieć na, w skrócie, co było w tym filmie. Tak jak mówiłem, link podesłał mi Marcin i dziękuję mu bardzo za to, że to podesłał, bo powiem Wam, że wiele, wiele oglądam jakichś tam filmów i I cały czas jest ten jeden brak zrozumienia. Jeden, cały czas jest ten jedna kalka, czyli jedno porównanie takie do, do tego, co my robimy. My robimy w ten sposób i my robimy testy w tym, w ten sposób i uważamy, że to jest poprawne. W tym filmie zrobiono test, przedstawiono test na tak zwaną uczciwość Chińczyków. I Chińczycy tam gdzieś wypadli na samym końcu jako zupełnie nieuczciwi. Polacy wypadli gdzieś tam na szóstej pozycji, chwała za to. Natomiast co brano pod uwagę w, mo- w momencie przeprowadzania tego testu? Możecie to zobaczyć, ale ja Wam to w skrócie powiem. Przygotowano portfele, w portfelu, w każdym portfelu była taka sama liczba pieniędzy, dwie wizytówki z mailem, ten sam mail, ta sama osoba była wpisana na wizytówce, czyli było włożone tam jakieś pieniążki, takie same, coś jeszcze, coś jeszcze i był, były dwie wizytówki jako kontakt, kontakt do, yy, jako kontakt, jako dwie wizytówki. Ta sama osoba z tym samym numerem telefonu. I okazało się, że Chińczycy wypadli na samym końcu. No i teraz muszę Wam coś wytłumaczyć. Chińczycy nie używają maili, to jest raz. Chińczycy nie używają stron internetowych, to jest dwa. Chińczycy mają miliony wizytówek, zawsze w portfelu, od osób, które gdzieś tam wciskają te wizytówki. Czyli dla Chińczyka dwie wizytówki w portfelu są niczym. One w ogóle niczym, nic sobą nie przedstawiają. Wy wręczacie wizytówkę i co z nią robicie? Wkładacie do tylnej kieszeni, czy wkładacie do portfela, czy wyrzucacie? No często wkładacie do portfela czyjąś wizytówkę. Czyjąś. I liczo, licząc i patrząc prosto, tak jak jest to w Chinach, dla Chińczyka dwie wizytówki, nawet gdyby były z tym samym nazwiskiem, co też nie jest zupełnie oczywiste w Chinach, na zasadzie, że to jest ta sama osoba, z tym samym numerem telefonu, ale dwie różne. Zwróćmy uwagę, one były dwie różne te wizytówki. To jest żaden kontakt do osoby, która jest właścicielem tego portfela. W Chinach funkcjonuje to zupełnie inaczej. W Chinach funkcjonuje to w ten sposób, że jeżeli zostawicie portfel w danym miejscu, tak jak tutaj to zostało zrobione, w sklepie, ktoś przyniósł, powiedział, że leży to na ziemi, leżało przed sklepem i położył do sklepu. Każdy Chińczyk zrobi dwie rzeczy. Albo, albo. Albo zostawi to w sklepie, ponieważ jest to normalne w Chinach, że jeżeli zaczynacie czegoś szukać, to idziecie drogą, gdzie żeście to zgubili i pytacie się w jednej restauracji, w sklepie, w następnym sklepie, w następnym sklepie, w następnym sklepie. Druga sprawa. Pamiętajmy, że w Chinach są kamery. Kamer jest dużo. Kamery są... Yy, możecie sobie traktować to jak chcecie. Nie ma znaczenia to akurat w tym momencie, czy będziecie to traktować jako do szpiegowania, czy jakkolwiek, ale jakkolwiek byście to nie obrócili, to wyjdzie wam jedno. Jeżeli ten portfel ta osoba dałaby komuś innemu, czyli gdzieś tam na maila, coś tam, ktoś by przyjechał, nie przyjechał i ona by go dała, bo ona by się skontaktowała z tej wizytówki, to ktoś, kto szuka, a mógłby to zobaczyć na kamerze, powie: ok, portfel mój przyniesiono do ciebie, do restauracji. Gdzie on jest? Dałam go komuś. On tu przyszedł i powiedział, że to jego portfel. Ale to nie był on. To jestem ja. I zaczynają się problemy. Dlatego system, system przeprowadzania tego typu yy, eksperymentów jest totalnie, jest totalnie bzdurny i wyglądałby na zasadzie takiej, jakbyśmy zrobili eksperyment, kto gdzie co najczęściej je, albo kto w co się najlepiej ubiera, albo jakie kraje są najlepiej ubrane. I na przykład, jeżeli by to robił ktoś na przykład z Włoch, no to by się okazało, że najbardziej niestosownie i niemodnie są ubrani na przykład yy, osoby żyjące w dżungli, ale one uważają, że one żyją najlepiej ubrane, że one są najlepiej ubrane. Dlatego niestety bardzo mi przykro, ale tego typu eksperyment jest totalnym idiotyzmem i zupełnie, i zupełnie odbiegającym od rzeczywistości. Chińczycy zrobili drugi eksperyment i zrobili ten eksperyment według, według zasad panujących jakby i kulturowych w Chinach.
I również jest negacja tego, ponieważ nie zrobili tego eksperymentu na całym świecie. Słuchajcie, no prosta rzecz. Jeżeli mamy procentowo wyliczone, ile portfeli jest zwróconych, no to jeżeli zrobi się ten eksperyment w Chinach, to po co oni mają robić go jeszcze raz gdzieś indziej, w Meksyku, w Stanach czy w innych miejscach? Oni sprawdzili, zrobili ten eksperyment w Chinach i przeprowadzili go i sprawdzili procentowo, ile zostało zwróconych. To nie jest problem, to jest tylko jedna pozycja w tabelce. Nikt, żaden z Chińczyków nie powiedział, że yy, całość jest błędna, tylko po prostu zwrócili uwagę, że z systemu kulturowego w Chinach sposób przeprowadzenia tego eksperymentu jest błędem, jeżeli chodzi o Chiny. Także yy, ciekawe to jest, bardzo ciekawe, ale tak jak mówię, to jest cały czas patrzenie się, gdzie się patrzymy na Chiny pod, przez nasz, przez nasze oczy, przez nasz pryzmat. Ja zacząłem oglądać ten film, bo bardzo mi się, bardzo mi się na początku spodobał tytuł i wyskoczyło tam na zasadzie oszukania, nie oszukania, czy Chińczyk oszukuje, czy Chińczyk nie oszukuje, bo to jest bardzo ciekawe. Spodziewałem się zupełnie czegoś innego i innego tematu. Nie spodziewałem się zupełnie tego typu eksperymentu. Spodziewałem się na przykład, że gdzieś coś zamówimy, wyślą, nie wyślą, na tej zasadzie, albo czy zapytamy się i, i powiedzą tak, czy tak. Na tej zasadzie spodziewałem się takiego eksperymentu. No niestety eksperyment był inny, ale, ale powiem Wam, że ja wam, ja wam powiem parę rzeczy odnośnie eksperymentu, znaczy gdybyśmy, gdyby trzeba było zrobić taki eksperyment, ale na zasadzie właśnie tej uczciwości taką, którą ja, dla mnie jest ważna w Chinach. Bo to, że za mną biegają, jak telefon zostawię, to, że za mną biega taksówkarz, jak zostawię telefon w taksówce, to, że y, telefon w taksówce pozostawiony, portfel pozostawiony, torebka pozostawiona w taksówce, y, żona dzwoni do firmy kurierskiej, do, do firmy taksówkowej i, y, i oni mówią, ok, jest tak, jest oddany, leży na recepcji, proszę po to przyjechać. Nie będę tutaj mówił, bo to jest słowo do słowa, nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Ale jeżeli chcecie dowiedzieć się odnośnie tej uczciwości sprzedawców, jeżeli chodzi o Chiny, no to, to my będziemy uważali, że oni są nieuczciwi, a oni będą uważali, że oni są uczciwi. Dlaczego tak jest? Jeżeli zamawiacie jakiś produkt, i macie tylko zdjęcie tego produktu, albo macie jakieś nie bardzo mocno spersonalizowane elementy w tym produkcie, to możecie otrzymać zupełnie coś innego. Może nie na zasadzie coś innego, ale na zasadzie kolorów innych, czy coś w tym stylu. My rozumiemy to inaczej. Ja Wam dam przykład, nie? Załóżmy, są pudełka. Jest pudełko pokazane, to pudełko kosztuje tyle i tyle. Tyle i tyle. W Chinach zdjęcie tego pudełka to jest przykładowe. To jest przykład. Sample, przykład. To tak jak macie w restauracji, to tak jak macie w McDonaldzie. Kiedy udało Wam się w McDonaldzie kupić hamburgera, który wygląda identycznie jak ten ze zdjęcia? Nigdy. Nigdy. Zresztą powiem Wam szczerze, że jak miałem zły dzień, kiedyś takie coś miałem, jeszcze jak żyłem w Polsce, jak miałem złe, złe dni, to szedłem do McDonalda, pokazywałem palcem, co chcę, oni mi to dawali i ja się ich pytałem, że to nie jest, ja im mówiłem, że to nie jest to, co ja zamówiłem, ja zamówiłem to, co macie na zdjęciu. To jest przykład. I jeżeli nie ustalicie koloru, wielkości, nadruku i tym podobnych rzeczy, to może się okazać, że a nie było. I może, to może się okazać, że dostaniecie pudełko na przykład w kolorze pomarańczowym, zielonym albo w jakimkolwiek innym, bo sprzedawca myślał, że wy sobie chcecie coś w to pakować i wam na tym nie zależy. To nie jest ważne dla was, w co się to pakuje. To tak jak nie jest ważne dla Chińczyka, czy on wyjdzie w piżamie yy, wieczorem, czy on wyjdzie śmiesznie ubrany. Dla niego jest to nieważne. I to trzeba zrozumieć, i to trzeba pojąć. Natomiast oczywiście firmy tam, które pracują i handlują, to często korzystają z tego. Często korzystają na zasadzie z tego, że coś jest niedomówione, coś jest niedopowiedziane. Także, ale to nie jest coś takiego, że ktoś wam coś ukradł, że ktoś wam coś nie oddał na tej zasadzie. Dlatego uważam, że uważam, że jest to, jest to błędne. Ten eksperyment niestety był błędny.
No dobrze, to by było na tyle przed moim wyjazdem, ponieważ tak jak wiecie, jutro wylatuję. Zrobię Wam jakieś przebitki, może wyślę, chociaż przynajmniej z Wietnamu. Lecimy na wyspę, na wyspę, nie pamiętam nazwy, ale wiem, że na tą wyspę do Wietnamu niepotrzebna jest, yy, nawet nie wiem, jak to wypowiedzieć, tą wyspę, no może spróbuję Wam znaleźć na szybko. Yy, pchu coś tam, no oni tam wszystko mają pchu, pchu coś, pchu coś, nie? Yy, już patrzę się, nie wiem, jak się to czyta, pchu, kłok, nie wiem, nie wiem. Lecimy na wyspę, jest to jakaś rajska wyspa porównywalna do, do Dominikany, chociaż tak jak patrzę po zdjęciach, to chyba coś tam nie tak, no ale zobaczymy, ale zobaczymy. Także tydzień, tydzień wolnego, kochani, tydzień wolnego. To by było na tyle, taka gadka na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i tam ciepło się trzymajcie i nie stresujcie się. Nie stresujcie się i nie przeżywajcie wszystkiego za mocno, bo tu nie o to chodzi. Pozdrawiam panią Agnieszkę, która wysłała do mnie komentarz. W tym komentarzu napisała, że yy, moje to intro, które jest, to to moje intro jest bardzo wulgarne i bardzo niefajne i bardzo niemiłe, yy, bo ona sama pracuje dla siebie, sama pracuje yy, na siebie i nikt na nią nie pracuje. Odebrała to chyba na zasadzie takiej, że jeżeli nadaje z Chin, to to intro jest na zasadzie, że Chiny pracują dla niej. Nie, pani Agnieszko, to ja, Piotr i moja ekipa i moja firma pracujemy dla moich klientów. Za moich klientów, zamiast oni pracować tutaj, to my pracujemy za nich w Chinach. Kochani, język polski jest trudnym, trudnym językiem i, i często są niedomówienia. No ale, no ale tak jest. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.